Dzień dobry, kochani. Jeszcze jest dzień, jeszcze słońce nie zaszło, jeszcze chwila, <laughs> troszeczkę będzie jasno, także jak będziemy ćwiczyć, będzie jasno i to mnie po prostu cieszy, że ten dzień jest taki dłuższy. Kochani, takie są te krótkie dni, a długie noce to są takie trochę depresyjne. No wtedy polecam dziurawiec, bo kochani, dziurawiec jest to takie to słońce zasuszone w tym zielu. Ale dlaczego pijemy właśnie na listopad, grudzień, wtedy dni niesłoneczne? No nie, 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 bo można pijąc dziurawiec, można, a wyjdziemy na słońce, można dostać poparzeń. To tak tyle. W skrócie o dziurawcu. Ale kochani, dziurawiec poprawia nastrój, także posłuchajcie jakąś teraz, jeszcze póki wczesna wiosna, póki takie dni pochmurne, na wieczór szklaneczkę możemy sobie zaparzyć dziurawca i po prostu możemy się nim tak delektować, mając świadomość, że tak dobrze na nas wpływa. No kochani, witajcie. Wasze towarzystwo też na mnie dobrze wpływa. Sandro, dzień dobry. Dzień dobry, tak, Jadzia. Moja Jadzia z Radomia miała urodziny wczoraj. Dziękuję za życzenia w jej imieniu. I ona wiem, że też słucha, bo i ćwiczy, ale muszę jej podpowiedzieć, żeby też zaczęła czytać komentarze, które są dla niej. Sylwusiu, też dziękujemy. Tutaj w imieniu moim Jadzi dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność i widzę, że te wieczorne nasze, no już prawie medytacje, ćwiczenia zrobiły się takie, widzę, popularne. Tak, kochani, no bo to tak, pracujemy lub ten cały dzień tam przechodzi, kiedy mamy siłę i jesteśmy tymi skowronkami, tak jak ja. I mamy możliwość, to wstajemy rano, ćwiczymy. No czasem się to tak nie da, a już jak przyjdziemy po pracy, już mamy te wszystkie problemy, powiedzmy, z głowy, możemy się wziąć tak trochę za siebie. No ja też takiego jeszcze, takiego czasu dla siebie nie miałam przez całe życie, żebym po południu ćwiczyła, no jest to czas ewidentnie dla mnie. <laughs> Także kochani, zobaczcie, jak to życie się zmienia, budujemy te nasze nawyki, ale kochani, zamiast tutaj gadać, to co? Ćwiczymy. Kijek nasz po to, żeby nasza sylwetka była wyprostowana. No tak, wyprostowana, ale ja tu zaraz kwiatki przemucę. <laughs> Przesuń się, Scindapsusie. Bożenko, witaj. Mamy naszą nową koleżankę tutaj, Bożenkę z Holandii. Bożenko, posłuchajcie, Bożenko, to jeżeli jesteś, proszę bardzo, linka do swojego kanału daj, bo masz taką nazwę ciekawą, nieznaną i w ogóle nie wiem, co oznacza, ale pewnie coś oznacza. On, Bożenka kocha, jest w Holandii, mieszka już 18 lat i kochani, kocha kwiaty. No dobra, ja też kocham kwiaty, ale ta moja miłość do tych kwiatów jest taka <laughs> w skali 1 do 10, 1, a Bożenka ma 10. I jak zaczęłaś, kochana, pokazywać, jak się je przesadza, a to aśmo, a w wodzie, a z kamykami, a z lawą wulkaniczną.
Bo jeju, jeju, to tak jeszcze jak moja koleżanka. Ćwiczymy się, ćwiczymy, a ja dokończę myśl, która uważała, że jej ogródek jest najpiękniejszy i wie wszystko najlepiej i poszła na kurs taki jakiś taki, jakiegoś ogrodnictwa było kiedyś tam w Polsce jeszcze dawno temu, z Unii jakieś takie były kursy i po tym kursie mówi tak, ojej, <laughs> jaki człowiek był, no powiem tak już w cudzysłowie głupi i uważał, że już tyle wie w ogóle, czego ja się dowiadywałam. Mówi, pół zmieniłam. Pół zmieniłam po tym kursie. No tak, bo to jak się człowiek czymś fascynuje, to doczyta. Doczyta, to tak jak ja ostatnio z kolegą się porozmawiali w pracy i on do mnie mówi, że czarny pieprz to jest tak, naturalny jest zielony. No to tutaj jest suszony, jest czarny. Nie wiem, w jakich temperaturach to suszą, trudno mi powiedzieć. A on mówi, a ja mówię, ale mamy biały pieprz. To czym się różni? A, bo jest fermentowany. Tak jak jest kapusta, jest zwykła i kiszona. Ja mówię, ale Enrico, skąd ty masz takie informacje? Czy to jest, nie wiem, twoje wykształcenie, czy twoje hobby? Nie, mówi, to jest moje hobby, lubię doczytać. Zobaczcie, kochani. I taki niuansik, no ale z tą kapustą pięknie powiedział. I nagle się okazuje, bo tutaj też, kochani, <sighs> biały pieprz jest popularny. Ja używałam zawsze czarnego i jak to on mówi, że czarny to się na przykład używa w kuchni, ale na przetwórstwie mięsnym, wędliniarstwie używa się białego. Widzicie, kochani, jak się uczymy? Człowiek całe życie się uczy i głupi umiera. Dobrze, kochani, już chyba minutkę tośmy pomachali. A może jeszcze tak, raz na boki. Na boki. Pogoda, posłuchajcie, u nas jeszcze nie taka, to tak jeszcze marca nie ma, ale w marcu jak w garncu, <laughs> ostatni dzień lutego, taki jest już przyjemnie, już troszeczkę się niebieskie niebo pokazało, bo nie było, było takie lekko zachmurzone, taki był troszeczkę chłodek, ale już przyjemnie. Ja już założyłam czapkę z daszkiem, ale kochani, rano szłam w samej czapce, a wracałam jeszcze w kapturze, bo mi w uszy była zimno. <laughs> Także się tak wycwaniłam, że jak chodzę w czapeczce z daszkiem, to biorę bluzę z kapturem, żeby w razie czego kapturek założyć. Dobra, kochani, okej. Bogusiu, witaj, witaj, moja droga. Terenia, dzień dobry. No Sandra, <laughs> Sandrusia. Dziewczyny i chłopaki. No Filipie, dzień dobry. Marcinie też witaj. Piszcie oczywiście komentarze, bardzo lubię, jak piszecie. Ja tak lubię czytać, siadam. Dzisiaj to na przerwie w pracy odpowiadałam. Kochani, no to jest naprawdę przyjemne, jak się możemy podzielić, bo kochani, ten komentarz to jest taki, wtedy jest fajny, jak jest autentyczny. Podoba mi się, albo mi się nie podoba. Do dziś pamiętam taki komentarz, jak ktoś tam napisał, ale mi się to nie podoba. No ale nie ma prawo. No ma prawo. Dobra, kochani. Nogi szeroko <laughs> i robimy skłony. Dzisiaj robimy skłony w prawo i w lewo. Wczoraj robiliśmy do przodu, a dzisiaj robimy w prawo i w lewo. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A propos jeszcze jedzenia, dzisiaj jadłam tatara z odrobiną gałki muszkatołowej. Prima. Raz i z białym pieprzem. 2, 3, 4, 5. Posłuchajcie, okno uchylone i tam, a jest kos, jest na tej choince. I go słychać. 7, 8, 9, 10. I jeszcze jedna dyszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asiulka, pozdrawiam Ciebie, ta co wyjechała <laughs> do Holandii do pracy i pracuje w pralni. Bardzo fajne to też jest źródełko informacji. Asiulka odwiedziła Kringloop. To znaczy, kochani, w Holandii są tak zwane, <laughs> mnie to powiedzieli, że jedziemy do dziada <laughs> i nie wiedziałam, co to jest ten dziad. Kochani, to są firmy, które się specjalizują, to jest taki duży sklep, duży magazyn, no bo byłam w różnych i kochani, oni czyszczą dom. Ktoś, nie wiem, umarł, czy coś się zadziało, że zostało mieszkanie i te wszystkie, bo na przykład w Niemczech to ludzie na przykład oddają rzeczy, tak, też są takie tam tak zwane, powiedzmy, lumpeksy, ale to są, tu jest wszystko wtedy i meble. A tam to po prostu czyszczą mieszkania. Przyjeżdża firma, zbierają wszystko i tam wchodzisz do tego sklepu. Ja pamiętam wtedy, jak byłam oburzona, bo tak, wiecie, pierwszy raz byłam, jak to tak można jakieś grabki za 50 centów kupić, no że zardzewiałe, no to się oczyści, ale za 50 centów się nie kupi. Także jest taka taniutko, no taki, wiecie, wyobraźcie sobie, macie dom, przyjeżdża firma, opróżnia i tam wszystko znajdziecie. A można kupić, nie wiem, no meble, jak to mówi Asia, i krzesła po 5 czy 10 euro. Tak, tak, bo to wszystko jest tanie, bo to jest używane. Ciuchy też. <laughs> Także my jak byliśmy koło Venlo, to tam towarzystwo wtedy nam powiedziało, jedziemy do dziada. No i tak, jak to było, wzięliśmy pierwszą pensję i możemy zaszaleć u dziada. No, to ten dziad to taki właśnie Kringloop, czyli to miejsce, gdzie są takie te używane rzeczy, takie, no wszystko z domu, nie? Dobra, kochani, jeszcze dokończymy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja jeszcze tak a propos, posłuchajcie, i ktoś tam mówi, tak, bo to taki tam temat był. Staram się na te tematy, do tych tematów nie nawiązywać, ale są czasem takie, co trochę mi się śmiać chce i tak się z wami podzielę. Bo to jest, musi być równouprawnienie i pensje muszą być zrównane kobiet z mężczyznami, kochani. W Polsce mówimy, nie? Zrównajmy najpierw kobiet z kobietami, na przykład w Niemczech, w ogóle w Europie. Kochani, no jak już walczyć, to walczyć. Realnie, nie? No. <laughs> Nic więcej nie trzeba. Dobra, kochani, lecimy. I luzik, no bo noc przed nami.
Ja muszę się zainteresować jakimiś ćwiczeniami na brzuch, bo tak... Och, kochani, jak się zobaczyłam. <laughs> No, dojrzewam, dojrzewam, kochani. Także jedziemy dzisiaj do Monachium. Łukasz, dzień dobry. Dzisiaj jedziemy do Łukasza. Kochani, tak to jest, jak człowiek wyjedzie za granicę, zresztą nie tylko za granicę, gdziekolwiek się wyprowadzi. Czy ze wsi na wieś, czy z miasta, czy ze wsi do miasta, albo z miasta na wieś, kochani, to tam wszystko ma swoje uroki nowe, ale to jest zmiana. I poznajemy na drodze swojego życia różne osoby. Ja dzięki YouTube'owi poznałam Sylwusie, Anusie, Joasie, Terenie, teraz was wszystkich, kochani. To jest piękne, nie? Okej. Dobra, teraz dzisiaj chciałam wam pokazać takie ćwiczenie, które mi się przypomniało. Dawno temu je robiłam. Kochani, zobaczcie. Ja nie wiem, czy to nie był łabędź. Dobra, czyli tak. Siadamy naszymi czterema literami na stopach i siadamy i się podnosimy. To tak, najpierw siadamy, podnosimy się, ręce do przodu i uwaga, na prawą stronę, na lewo było i na prawą i podnosimy się. I kochani, tak 10 razy. No to już chyba jest pierwsze ćwiczenie <laughs> na brzuszek. Także kochani, o, jeszcze raz pokażę. Normalnie klękamy. O, to może od tego zaczniemy. Klękamy, ręce do przodu, przydadzą się. I teraz tak, siadamy, by zjechać z nóg. Pupą zjechać z nóg. Podnosimy się. I druga strona. Uff, jeszcze mi została gra na pianinie. Pianino mam. Kochani, moja mama kupiła, że będziemy grali. Uff, ja nawet na kilku lekcjach byłam, ale teraz tak sobie pomyślałam, że może bym poćwiczyła. Ale to jeszcze przede mną, bo pianino w Polsce. <laughs> Przede mną jeszcze śpiew w chórze. <laughs> Tak sobie kiedyś pomyślałam, że może kiedyś, gdzieś, jak już będę miała dużo czasu, tylko czy ja będę miała dużo czasu? Kochani, bardzo dobre ćwiczenie. Dobra. Teraz tak, jak już sobie klęczymy, to teraz tak, zobaczcie. Klęczymy. Czekajcie, najpierw wyrównamy oddech. I klęczymy. Zobaczcie, na jednym kolanku klęczymy, druga noga wyprostowana do boku i robimy skłon. Raz, dwa, trzy, cztery.
I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. I z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze raz druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga, zmiana nogi. I tak, kochani, zmiana nogi i druga strona. Czyli teraz klęczymy na lewej nóżce, prawa nóżka wyprostowana do boku i skłony. Najpierw na prawo, a później na lewo. O, jakoś mi tak trudniej na tą stronę. Raz, dwa, trzy. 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 Raz, dwa, trzy i cztery. <laughs> Ok, kochani? Teraz jeszcze co zrobimy? Jeszcze pościągamy tutaj, porobimy trochę skłonów. Kochani, to jest bardzo fajne ćwiczenie. Tutaj ładnie ciągnie nóżki, także przypominamy mięśniom, że są i pracują, a teraz będą z nami odpoczywać. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. I kochani, na koniec kładziemy się na naszych brzuszkach. <laughs> Ręce podparte i posłuchajcie, i nogi, i machamy sobie nogami. Tak, najpierw jak Dyzio Marzyciel leżał na łące i sobie machał, to my też tak sobie machamy, do tyłu, do przodu. Za chwilę pomachamy na boki, tak żeby wyluzować, wyluzować, zamknąć dzień, zamknąć tydzień. Nie wiem, jak tam jutro, pewnie się spotkamy. Może jakaś taka fajna pogoda będzie na balkonie. Ok, i teraz jeszcze teraz tak. Na prawo, na lewo, na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Widzicie, i sobie tak pomachamy nogami. Mam nadzieję, że widać. I dziękujemy za cały dzień. Za to, że się udało nam przeżyć, bo to czasem, wiecie, kochani, są sytuacje ciężkie. Było ciężko, tydzień się ładnie skończył. Mamy weekend wolny. Dla tych, co mają weekend pracujący. Trzymamy, przepraszam, trzymamy kciuki. Jesteśmy za. <laughs> I tak, kochani. Także, kochani, do zobaczenia, do jutra. <laughs> A gdzie jest? Ach, jeszcze się, kochani, chciałam pochwalić. Już, już, jeszcze nie kończymy. A ja wam pokażę moje pomidorki. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie wykiełkowały.
Ha, ha, ha. Także jedne są ze sklepu, jeszcze są w tak zwanej szklarence. <laughs> No może szklarnia to jest ze szkła, a to jest z plastiku, także sobie tutaj rosną. Także patrzę, gdzie jeszcze mój pilocik jest, by się już tutaj z wami pożegnać, pomachać i tak. Kochani, do jutra, pa Bożenko, do jutra. Pa!